Siema. Kolejny dzień, już 17 listopada, 15 odcinek, jeżeli się nie mylę. Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku będzie kolejny dzień z cyklu tutaj codziennych vlogów. Za chwilę wskakujemy na kola ważnego. Muszę sobie jeszcze pytanka na szybko wypisać, bo jeszcze mi zostało 8 minut, ale akurat zdążę. Potem przydałoby się coś zjeść, bo jeszcze nawet nic nie jadłem dzisiaj. Ogólnie jest taki dzień jakiś strasznie zamulony. Muszę zmienić trochę tryb dnia znowu. Wcześniej się kłaść spać, bo wczoraj za późno znowu poszedłem spać, bo miałem jeszcze jakąś robotę do wykonania. Po szkoleniu ogólnie szkolenie poszło dobrze, więc jestem zadowolony. Nagrałem przed, potem już zrobiłem i wszystkim na żywo było około 28 osób, tak jak już wczoraj nagrywałem. Ludzie dostali wartość. Dzisiaj muszę przygotować ważne rzeczy. Znowu plan na kolejne miesiące, na kolejne można powiedzieć na kolejne lata. To jest sobie mega szczegółowo, więc zobaczymy, jak to z tym pójdzie. Dzisiaj jest mniej rozmów, tak naprawdę teraz mamy tylko tego kola, wcześniej mieliśmy dwie rozmowy, jedna przełożona. No i co? No i będziemy działać dalej. Siema, siema. Właśnie jestem po kolu i trochę podziałałem, idę sobie teraz zjeść z chłopakami, ale ostatecznie o tym, co mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku, czy dwa odcinki temu, czy po prostu w jednym z ostatnich, że potrzebujemy usługodawcy, który będzie tutaj z nami w stanie współpracować. No i już znaleźliśmy, można powiedzieć, takiego, więc fajnie, cieszę się mega, cel zrealizowany, teraz mam większą motywację, żeby działać, żeby dawać więcej wartości ludziom, żeby dawać więcej dobra, dlatego mega, mega kozacko, że to zrealizowaliśmy, więc zaraz wychodzimy zjeść, jeszcze trochę pogadać. No ja muszę tutaj dzisiaj pomontować wideo, bo widzę, że mam tutaj dużo wideo do montowania, dlatego się teraz za jedno zabiorę. No i muszę trochę nadrobić. Dzisiaj też mniej rozmów, bo dzisiaj tak naprawdę mamy tylko jeszcze 3-4 rozmowy chyba, jeśli dobrze pamiętam, ale dzisiaj dużo czasu poświęcę na właśnie tutaj przygotowanie sobie planów, napisanie systemów różnych jeszcze, aby tutaj dobrze to wszystko działało, więc lecimy. Okej, więc nadrobiłem sobie tutaj trochę, zrobiłem takie rzeczy, które musiałem nadrobić. Idę jeszcze wypisać sobie ten plan. Biorę się za montowanie najpierw, potem plan, no i potem wracamy do działania. Więc dzisiaj dzień w domu, może na siłkę pójdę, nie wiem, muszę się zastanowić. Kolejny vlog jest w trakcie montowania, to już będzie 11.
Więc już trzeci. Natomiast w poprzednich vlogach mówiłem coś o Monk Mode, że trzymanie się strict medytacja, aktywność fizyczna, książki. Oczywiście trzymam się nadal cały czas medytacji, książek i edukacji, aktywności fizycznej, bo to są już moje normalne nawyki. Natomiast właśnie uświadomiłem sobie, że Monk Mode będzie musiał być czymś innym u mnie, ponieważ już te nawyki są moją codziennością i muszę go przerwać i zastanowić się dokładnie, co ja chcę w tym Monk Mode w ogóle osiągnąć. To jest pierwsza rzecz. Jakie dodatkowe rzeczy sobie dodam do tego Monk Mode'a, aby móc jakby wprowadzić je jako nowe nawyki. Te dwie główne rzeczy muszę ogarnąć i wtedy będę mógł rzeczywiście jakby się do tego Monk Mode'u trzymać. Bo na daną chwilę to do tego, co sobie powiedziałem, co mam robić, to się trzymam, tak? Bo to są moje normalne nawyki, więc muszę to sobie jeszcze raz przeanalizować i tak muszę wypisać sobie na nowo swoje cele, bo już wiele po tych, co miałem, po prostu porealizowałem i muszę teraz sobie wypisać kolejne, więc zabieram się za to, a przed tym otwieranie paczki. Tutaj paczkę i co to będzie, co to będzie? To są statywy do mojego telefonu. Ma to wyglądać tak. Specjalnie sobie wziąłem dwa. Jeden dla mnie, drugi do sprzedaży, jeżeli by był fajny. Jeżeli będą fajne, to będę ich zamawiał więcej. Natomiast chciałbym sprawdzić ogólnie, jak się będzie sprawował, bo miał to być taki, można powiedzieć, statyw, gdzie mogę go w ręce trzymać. Specjalnie go zamówiłem, aby był jako ulepszenie tutaj, można powiedzieć, jakości w wideo. Więc już go sprawdzam, jak to wygląda. Ktoś dzwoni do mnie, nie mam na razie czasu. Okej, jest to coś takiego. Okej, żebym tutaj nic nie rozwalił. Okej, w taki sposób to działa. A jak to mam? Tutaj jakoś się telefon będzie wkładać.
Ale gdzie, z której strony i tak dalej, to... Okej, tutaj pewnie. I pewnie z tej strony to będzie. O, coś takiego. Okej, ciekawe, coś takiego. Tutaj pewnie telefon się włoży, ale ja będę potrzebował, o, w tą stronę. O, da się. Więc fajnie, testujemy, zobaczymy, jak to będzie działać. Okej, teraz wygląda to w ten sposób. Mogę o wiele dalej nagrywać. Myślę, że taki kadr będzie fajny. Myślę, że powinien mi się mniej trząść w rękach ogólnie, bo tak to występują niby jakieś trząsy, natomiast mogę fajnie nagrywać. Mogę fajnie robić ujęcia. Mega kozak, fajny zakup. Myślę, że powinien się sprawdzać. To jest właśnie update, można powiedzieć, tutaj specjalnie dla Was, aby była lepsza jakość, aby to lepiej wyglądało, abym też miał większą kontrolę, bo troszkę jak tak trzymałem taki duży telefon w ręce, to czasami było to niebezpieczne, a teraz jest elegancko, mogę sobie tak trzymać. No i zobaczymy, jak to będzie działać. Widzę, że fajnie działa, więc zabieram się tutaj za dokończenie paru rzeczy. No i wychodzę, nie idę na siłownię, idę w inne miejsce, ale na razie nic Wam nie będę zdradzał.